Cześć kochani, zapraszam Was na ulubieńców kwietnia. I jak zwykle mam kilka fajnych, wybranych przeze mnie produktów do pokazania, które mi się sprawdziły w minionym miesiącu i których na pewno będę przez kolejne miesiące używać. I będzie porówno trzy produkty z pielęgnacji i trzy z kolorówki, więc może bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Pierwszym ulubieńcem jest to, co mam aktualnie na ustach i jest to nowy produkt z firmy Bourjois Rouge Edition Velvet, czyli taka aksamitna, matowa lub satynowa pomadka do ust. Już dosyć głośno ostatnio było o tych pomadkach na YouTubie, kilka vlogerek je polecało i ja również dołączam do tego grona. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobry produkt. Ja posiadam kolor, który się nazywa E, nazywa się, e, no właśnie, e, Ole Flamingo zero pięć. E, jak widzicie, że jest to przepiękny, e, intensywny róż. Ja takie kolory chyba najbardziej lubię na moich ustach, najlepiej się w nich czuję. E, I naprawdę e, myślę, że pasuje mi, mam nadzieję. Jeżeli nie, to dajcie znać, ale myślę, że jednak dosyć dobrze u mnie wygląda. I do takiego makijażu, jaki mam w tym momencie, czyli na przykład po prostu jasno bardzo pomalowane oczy, tak naprawdę tylko tuszem do rzęs i właśnie intensywna pomadka, taki look nawet na co dzień bardzo, bardzo lubię. Natomiast jeżeli chodzi o samą pomadkę, ona faktycznie jest bardzo, bardzo aksamitna na ustach. Nakłada się, ona się nie przyczepia tak bardzo mocno do, do tych ust podczas malowania, tylko właśnie tak gładko bardzo sunie, jakby, no po prostu jak taki welur, jak taki coś, coś bardzo, bardzo aksamitnego. Natomiast ten pigment bardzo mocno w te usta się wżera i ta pomadka po kilku minutach zasycha na taki właśnie, na takie wykończenie matowe lub matowo-satynowe. Na początku jest właśnie taka lekko połyskliwa, a później jest taka, jak w tym momencie widzicie, jeszcze Wam ją e, może przybliżę. E, tak, w tym momencie jeszcze ona jest troszeczkę, troszeczkę mokra na moich ustach, bo nakładałam ją dosłownie przed chwilą. E, natomiast, e, natomiast bardzo mi się ten efekt podoba. Pigmentacja e, tych pomadek jest bardzo dobra, jest bardzo ładny wybór kolorystyczny. Co prawda tych kolorów nie ma jakoś bardzo dużo, jest ich chyba, nie wiem, z osiem, e, ale to są naprawdę bardzo ładne kolory i ja przy okazji jakiejś promocji na kolorówkę e, na pewno na jakiś kolejny kolor jeden lub dwa z tej serii się skuszę, bo naprawdę są tego warte. A jeżeli chodzi o trwałość, co dla mnie jest osobiście bardzo ważne, to w tym w przypadku tego produktu jest ona naprawdę fantastyczna. E, też aż, aż mnie zaszokowała, ponieważ byłam e, na obiedzie, piłam, jadłam, mówiłam i tak dalej e, i przychodzę do domu i ta pomadka była na ustach praktycznie w stanie nie, nienaruszonym, więc trzyma się bardzo, bardzo długo, e, schodzi z ust e, tak ładnie, równomiernie, Więc no naprawdę świetny produkt. Jedynym minusem jest tak naprawdę jego cena, bo cena regularna to jest około pięćdziesiąt złotych. Ja kupiłam tą pomadkę, jak ona dopiero weszła do drogerii i kosztowała wtedy dziesięć złotych mniej, czyli chyba czterdzieści złotych. I chodziłam koło niej dosyć długo, na początku ją testowałam w drogerii i tak nie byłam pewna, ale, ale cieszę się bardzo, że ją wzięłam i polecam jak najbardziej, szczególnie jak będzie w promocji, warto się nimi zainteresować. Jeżeli chodzi o drugi produkt z kolorówki, to długo się też zastanawiałam, czy Wam go pokazać, bo, bo jest to produkt droższy niż te, które zazwyczaj pokazuję. I tak naprawdę ja bym sama nie wydała tyle pieniędzy na, na taki produkt, no chyba żebym miała naprawdę dużo hajsu, ale raczej nie lubię kupować drogich kosmetyków. Natomiast dostałam go w prezencie i uważam, że to jest naprawdę bardzo dobry e, tusz do rzęs. Tusz do rzęs firmy Lancome Doll Eyes. E, chyba go w jednym z filmów jakoś się przewinął, chyba jak robiłam makijaż na pół twarzy, to tak mi się wydaje, że użyłam tego tuszu. E, tusz dostałam w prezencie od koleżanki, której, e, która ma wrażliwe oczy, przeszkadzał jej intensywny zapach tego tuszu. I faktycznie jest to jeden z najmocniej perfumowanych tuszów do rzęs, jaki kiedykolwiek w ogóle miałam okazję używać. Natomiast mi absolutnie nie przeszkadza jego zapach, wręcz mi się podoba, więc tutaj co kto lubi. Jeżeli nie przeszkadza Wam mocne perfumowanie, to na pewno odradzam. Natomiast ten tusz, z tego co widziałam, to używa dosyć sporo osób, które lubią kosmetyki takie selektywne. Więc to też świadczy o tym, że ten tusz jest dobry i dla mnie jest on wręcz, powiedziałam, że bardzo dobry. Jego opakowanie z bliska wygląda w ten sposób, czyli taki kształt raczej typowy dla właśnie tuszy Lancome. Tutaj mamy jeszcze taki um, wzorek kwiatowy właśnie um, Lancome Doll Eyes. No i jeżeli chodzi o szczoteczkę, to szczoteczka jest e, jakby klasyczna, nie silikonowa e, i ma kształt takiego stożku, czyli jakby zwęża się ku końcówce. I powiem Wam, że ja tym tuszem naprawdę jestem w stanie wyczarować bardzo taki mocny, intensywny efekt właśnie podkreślonych rzęs. Akurat dzisiaj go u siebie nie użyłam, ale jak na jakieś specjalne wyjścia bardzo, bardzo go lubię. I myślę, że tak naprawdę ten tusz spełnia obietnicę producenta, czyli właśnie można nim wyczarować takie faktycznie um, rzęsy jak u, jak u lalki, e, takie właśnie bardzo, bardzo mocno Tak więc pod tym względem naprawdę nie można się do niczego przyczepić. Trwałość jego również jest bardzo dobra. Nie ma również problemów ze zmywaniem go. Nic tutaj tak naprawdę nie podrażnia oczu, chociaż ja nie mam wrażliwych oczu, ale moich oczu nie podrażnił, nic mi się nie stało i tak dalej. Tak naprawdę dla mnie jedynym minusem to jest cena, ponieważ tusze Lancome kosztują no na pewno ponad sto złotych, nie wiem, sto, sto dwadzieścia mniej więcej, więc ja generalnie nie wydałabym tyle pieniędzy za, na tusz. Nie lubię jakby na taki kosmetyk wydawać aż tyle pieniędzy, ale jeżeli wy lubicie na przykład raz na jakiś czas sprawić sobie jakiś mm, droższy kosmetyk, jeżeli lubicie marki selektywne, to moim zdaniem takim tuszem właśnie warto się e, zainteresować, no bo naprawdę daje bardzo, e, bardzo dobry efekt, więc dziękuję jeszcze raz Patrycja za ten prezent, naprawdę świetnie mi się sprawdza. Ostatnią rzeczą z kolorówki będzie rzecz dla odmiany bardzo, bardzo tania, a mianowicie kredka z Golden Rose, która wyjątkowo mnie zaskoczyła swoim, swoim dobrym działaniem. To jest po prostu zwykła czarna kredka, natomiast moim zdaniem w niczym ona nie odbiega jakością od, nie wiem, na przykład kredki żelowej z Avonu, tej Super Shock. Moim zdaniem jest równie dobra, jeżeli nie lepsza, bo tamta jakoś mi wyschła, natomiast ta kredka naprawdę bardzo dobrze się nią maluje. Napisy, mimo że to, mam tą kredkę stosunkowo niedawno, to jak widzicie, że już mi się strasznie poździerały, więc opakowanie nie jest estetyczne. Natomiast sama kredka tutaj jak widzicie, że jest naprawdę bardzo w porządku, maluje bardzo intensywnie i dokładnie, łatwo się nią temperuje i przede wszystkim też bardzo długo trzyma się na linii wodnej, bo robiłam zdjęcia makijażu chyba po siedmiu godzinach od nałożenia, właśnie miałam czarną kredkę na linii wodnej i byłam w szoku, że ta kredka trzymała się naprawdę po siedmiu godzinach, co jest bardzo dużo jak na kredkę, tak mi się wydaje. Po siedmiu godzinach trzymała się naprawdę bardzo, bardzo w przyzwoitym stanie. Kosztuje na pewno tylko kilka złotych, więc bardzo polecam, jeżeli szukacie dobrej czarnej kredki. A teraz przechodzę jeszcze do trzech rzeczy z pielęgnacji. Myślę, że będzie troszeczkę krócej. Dwie rzeczy do demakijażu. Pierwsza rzecz to jest już rzecz dosyć znana, myślę, czyli płyn micelarny z Garniera. Płyn micelarny trzy w jednym dla skóry wrażliwej. Jest ostatnio popularny i na blogach, i na YouTubie, ponieważ jest to jeden z najlepszych drogeryjnych mm, płynów micelarnych. Ja wcześniej zachwycałam się płynem micelarnym z L'Oreala, tym też do skóry, skóry wrażliwej i nadal uważam, że on jest bardzo dobry i powiedziałam, że te produkty są praktycznie identyczne ze sobą. E, Nie znalazłam naprawdę żadnej wielkiej różnicy. Podejrzewam, że to może być naprawdę dokładnie ten sam, tu, ten sam płyn, albo różnica jest jakaś bardzo minimalna. Natomiast przewaga Garniera polega na tym, że pojemność jego to jest aż czterysta mililitrów, czyli prawie dwa razy więcej niż L'Oreala.
No a kosztuje tylko niewiele więcej, ponieważ taka butla w Rossmannie bez promocji kosztuje około siedemnaście złotych, natomiast L'Oreal, który ma pojemność, tak jak powiedziałam, dwa razy mniejszą, kosztuje około trzynastu do czternastu złotych, więc no Garniera bardziej się opłaca kupować. Poza tym dużo bardziej podoba mi się jego opakowanie, przywodzi mi na myśl Biodermę i myślę, że też do Biodermy jest to bardzo, bardzo um, produkt podobny. Z tego co czytałam opinię, to wręcz jakby dostajemy produkt o jakości aptecznej w cenie drogeryjnej. I ja się z tym zgadzam, myślę, że tego płynu będę się trzymać, chyba że nie wiem, nagle wyjdzie coś jeszcze lepszego, albo nie wiem, tańszego, a równie dobrego, ale naprawdę od tych wszystkich płynów micelarnych, płynów z Tołpy, płynów z Biedronki i płynów z Eveline, które to są te, których używałam ostatnio, ten jest najlepszy i naprawdę serdecznie go Wam polecam. Używam go zarówno do zmywania oczu, jak i całej twarzy. Jest świetny. A drugi, e, druga rzecz do demakijażu to jest płyn dwufazowy dla odmiany e, z firmy Rival de Loop, która jest dostępna w Rossmannie i jest to produkt śmiesznie tani, bo kosztuje bez promocji chyba sześć złotych, a w promocji, e, w promocji nie wiem, cztery złote dosłownie. E, I ja kupiłam przy, e, na jakąś pewną okazję tusz wodoodporny, no i potrzebowałam czegoś, co mi właśnie ten wodoodporny tusz zmyje, a płyny micelarne no z takimi kosmetykami nie do końca sobie radzą. I ten akurat był w promocji, stwierdziłam, czemu nie? I tutaj mam dwa opakowania, to, które już pra- prawie zużyłam, dosłownie mi tutaj końcówka na dnie zostaje, e, została, a e, mam w zapasie nowe opakowanie e, i powiem Wam, że jestem w szoku, jak świetnie e, sobie ten kosmetyk radzi z wodoodpornym tuszem. Ja zawsze miałam obawy co do używania właśnie tuszów wodoodpornych, mimo że trwałość ich jest, jest super, to jednak zmywanie, jak wiecie, że by, bywa hardcorem. A ten płyn, mimo że kosztuje naprawdę bardzo niewiele, to świetnie, świetnie zmywa makijaż. Nie trzeba wcale oczu trzeć, nie podrażnia oczu. No naprawdę jestem w szoku i na, nie będę um, szukać żadnych innych płynów dwufazowych, bo ten z Rival de Loop e, po prostu spełnia moje oczekiwania. W dodatku jest tak tani, no po prostu aż się cieszyć, że taki kosmetyk jest w tak dobrej cenie. I ostatnia rzecz, również niedroga, to jest rzecz, która jest do wygrania w moim rozdaniu. Rozdanie trwa do dwudziestego piątego kwietnia, więc już się zapewne zakończyło. Natomiast ja sama tego kosmetyku również miałam, mam okazję używać od ponad miesiąca i jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. To jest balsam pod prysznic z firmy Eveline. Tak on wygląda z bliska, to jest duże opakowanie, trzysta pięćdziesiąt mililitrów z pompką, e, więc samo opakowanie to już, już duży plus e, i będę go tutaj w, jakby w recenzji porównywać do e, do balsamu z Nivei, który był jako pierwszy na rynku taki produkt, ale okazał się przynajmniej dla mnie naprawdę bublem. Miałam tą wersję, która jest cała niebieska i dla mnie ten balsam z Nivei nie robił naprawdę nic. Nie widziałam żadnego efektu, mimo że nie mam wcale e, suchej skóry, tylko normalną e, i no, no zero, wyrzucone pieniądze w błoto. Natomiast ten produkt ma zgoła inny skład, to jest podstawa e, i skład, który opiera się na, tutaj mamy olej sojowy na drugim miejscu. E, mamy na trzecim miejscu, trzecim miejscu w składzie, nie, przepraszam, na czwartym miejscu w składzie już mamy masło e, shea. E, więc no tutaj takie, a mamy olej arganowy gdzieś w środku składu również. I co najważniejsze, też nie mamy parafiny, e, więc skład jest rewelacyjny, a cena tego kosmetyku to jest około czternastu, maksymalnie piętnastu złotych za duże opakowanie, więc e, chodzi też dużo taniej niż, e, niż ten Nivea. E, I naprawdę czuć różnicę. E, przede wszystkim też jest to produkt dużo bardziej wydajny, łatwiejszy w użytkowaniu. E, Nakładamy po umyciu ciała, nakładamy go, spłukujemy i na naszej skórze pozostaje taki film, jakbyśmy użyły takiego peelingu z olejkiem sojowym, na przykład peelingu z Organique albo peelingu z Pat and Rub również. To właśnie taki efekt takiej takiej nawilżonej skóry na długi czas daje właśnie ten produkt, e, więc jestem naprawdę pod wrażeniem, że, że działa, więc nie musimy się później po prysznicu balsamować, smarować, tylko możemy to zrobić podczas kąpieli, co jest dużym ułatwieniem, wygodą i w ogóle. Tak więc jeżeli chcecie zaoszczędzić czas na balsamowaniu się, to taki produkt naprawdę jest godny uwagi i ja naprawdę daję Wam słowo, że, że działa, naprawdę działa. Zresztą opinie o tym kosmetyku z tego co widziałam też są bardzo pozytywne, więc naprawdę serdecznie polecam. Tak więc tak się prezentują moi wszyscy ulubieńcy kwietniowi. Mam nadzieję, że któryś z tych produktów, które pokazałam, przypadł Wam do gustu. Jeżeli używałyście któregoś z tych kosmetyków, to koniecznie mi napiszcie, czy Wam się sprawdzają, czy nie, jaka jest Wasza opinia, chętnie poczytam. Koniecznie poproszę o kciuk w górę, bo to zawsze, wiecie, motywuje do dalszego działania, kręcenia większej ilości filmów i tak dalej. Cóż, aha, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jesteście moimi nowymi widzami. No i do następnego razu. Pa, pa!